Dzień dobry. Nazywam się Paweł Banach i jestem przedstawicielem Stowarzyszenia Pentoda Radiotechnika z dawnych lat. Celem naszej organizacji jest gromadzenie oraz dbanie o zabytki radiotechniczne. Ale nie tylko. Z prawdziwą pasją poddajemy renowacji pozyskane radioodbiorniki. Wiedza to podstawa, dlatego bardzo chętnie dzielimy się nią z innymi kolekcjonerami. Zależy nam na podwyższeniu świadomości społecznej z zakresu radiotechniki z uwzględnieniem technologii lampowej. Na koniec bardzo serdecznie chciałbym Was zaprosić do śledzenia naszych działań i inicjatyw. Z przyjemnością będziemy publikować to, co będzie robiło nasze stowarzyszenie.